Witam serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy Państwu pokazać nasze szklane zegary. Zegary, jak widzicie, mają taką grafikę 3D. Ona jest wypukła, trwała, nic się z tym nie dzieje. Zegar jest szklany, bardzo ładny i porządnie jakby wykonany. Grafika może być zabawna, tak jak tutaj na tym wzorze, która godzina, nieważne, i tak się spóźnię. Także na wesoło jest ten zegar, bardzo fajny na prezent dla nastolatki na przykład. I drugi, który chciałam też Państwu zaprezentować zegar, jest już personalizowany, czyli z imieniem, w tym przypadku Maja. Grafika też taka bardzo dziewczęca, dla baletnicy, tutaj baletki, korona w tle, buty, kwiaty, taka typowo dla dziewczynki grafika. I podobnie jak tamten zegar, ten również ma taki wypukły nadruk, trwałą grafikę i będzie na pewno pięknie się prezentował w pokoju dziecka. Wzorów jest bardzo dużo dla dziewczynek, dla chłopców, jak również na prezenty, na przykład z okazji rocznicy ślubu, więc dla osób starszych po więcej wzorów zapraszam na naszą stronę świstakpakuje.pl.